P L Fon ma w swojej ofercie taki ciekawy produkt, który jest stricte aplikacją mobilną. Aplikacja mobilna, która umożliwia dzwonienie, korzystanie z naszych usług telefonii stacjonarnej za pośrednictwem naszych smartfonów, czyli urządzenia bazujące na systemie Android oraz iOS, czyli wszelkiego rodzaju iPhony, iPady, tablety również na Androidzie. Aplikacja mobilna jest o tyle ciekawym rozwiązaniem, że umożliwia nam dzwonienie i korzystanie z telefonii VoIP-owej, czy też ze swojego po prostu numeru stacjonarnego, gdziekolwiek jesteśmy na świecie. Nie jesteśmy niczym ograniczeni, wystarczy, żebyśmy mieli w naszej komórce dostęp do internetu, możemy korzystać z takiej aplikacji. Aplikacja poza tym, że jest telefonem, czyli umożliwia dzwonienie oraz normalne odbieranie połączeń, dodatkowo realizuje połączenia wideo oraz na przykład jest funkcją, jest typowym czatem, czatem na przykład firmowym dla pracowników firmy lub też dla znajomych z racji na integrację naszej aplikacji z Facebookiem, z kontaktami z Facebooka. Możemy również z tej aplikacji zadzwonić na jakikolwiek numer zewnętrzny z naszej listy kontaktów, którą mamy zaszytą w telefonie. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy zainteresowani opcją prepaid, możemy doładowywać to konto bez żadnych zobowiązań czasowych. Jeżeli natomiast korzystamy z usług P L Fon, które bazują na abonamentach, możemy zdecydować się na abonament No Limit, który umożliwia dzwonienie z tej oto aplikacji bez jakichkolwiek limitów, co dotyczy również numerów czy też kierunków zagranicznych, na przykład w ramach Unii Europejskiej, U S A, Kanada, Chiny, Singapur. Na dobrą sprawę, mając tą aplikację, abonament No Limit od P L Fon, mamy możliwość dzwonienia na pół świata bez jakichkolwiek zobowiązań czasowych. Więcej informacji o samej aplikacji oraz o naszej firmie znajdziecie Państwo na stronie p l fon kropka p l oraz na naszym Facebooku People Phone Polska S A.